Widzisz, dlatego lepiej palić, bo rano wstajesz, nie masz kaca, nie masz kurwa nic. A tak to się cały dzień męczysz, kurwa. A tak to co przypalisz na nowo i od nowo jesteś na fazie, kurwa.
I widzisz, LAJTER, pokazałeś im w lobby Eliskę i wzięli Eliskę.
Co nie? Taki ze mnie cheater.
Naprawdę super kolega z ciebie.
A co lubicie listki?
No w ogóle nie jest broken teraz. Nie,
Nie, absolutnie.
Absolutnie nie banują tego w co drugiej grze. Absolutnie. Jak nie w każdej. Absolutnie.
To spoko.
Absolutnie.
No wygrana.
Skibasz tam zgon.
Mm, skiba. Mm. Mm.
Co się pierwsze podnosi, kurwa?
Torebka.
Już
Mydło.
Nie.
Ze śmiechy.
thirty seconds until minions spawn. Spawned.
Kiba, co podnieść pierwsze?
Torebkę.
Bu.
Dzięki za gankę.
Nie ma za co.
To było mnie wystraszyło. Dzięki. Mam nadzieję, że Wukong też się przerazi.
Miało jego wystraszyć.
Mam nadzieję, że się przerazi.
Mam nadzieję, że...
Jest twój. Dobrze. Nie obraź.
LOL, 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 LOL.
LOL, ale down. Ale debil. Ale idiotka. Ale...
<laughs> Widziałeś to? Ten timing, ten timing, kurde.
Nie mam pytań, jaki debil.
Easy.
Ale down, bez kitu. Wystarczyłoby, żeby się odmieniła i walnął cię autoatak z Q, nic więcej. To nie, lepiej zrobić flash
Jeszcze ja dostałem!
Kurwa, nie wierzę.
Lepiej sflashować w melee formie.
<laughs> To było kalkulatorem.
A, pomocy!
Kurde, ich jest to za dużo.
A!
Dawaj, Bloziu.
No. Dawaj, Blodziu, jest silniejszy od niego.
Ale smog jeszcze.
Dobra.
Dawaj. Smok ci pomaga.
Daleko jestem.
Co to było?
Kurwa.
Lol.
Nie jestem taka tępa.
Lol. Typ się...
Chomik mi zdechł.
Ojejciu. Powiesił się na kratkach?
No. Nie, nie miał jedzenia przez dwa tygodnie.
<laughs> Gratuluję, inteligentny jesteś.
Serio?
I to, co sobie zostawił, to se zjadł, a reszty nie miał. No bo kurde, ja go odchudzałam, bo on był za gruby. Jak on już miał z dwa lata.
Może ze stresu. Albo na twój widok.
Mo hehe.
<laughs>
Może przyrki nie zdał.
On mnie w ogóle nie widział. Nie wiem, zdechł mi. Po dwóch dniach się dopiero zauważyłam, że coś tak cicho.
Się nie rusza. On się rusza czy tak?
To tak jest cicho w domu, ale co tak śmierdzi?
Co się dzieje?
Ja nie wiem.
Cześć, dżungla, ile masz lat?
Tyle, tyle co ty, koleżanko.
osiemnaście?
No prawie.
No to prawie nie ma. Chyba najmłodsi siedzą najciszej.
No, dlatego przypnij mordę.
Co, to co ja mam powiedzieć, kurwa mać?
Lodziu. Jestem kobietą, jak się, się odzywasz, kurwa, nie dziwię się, że ciągle napierdalasz w Lola.
Wie, wiem, że jesteś kobietą, ale mordujesz chomiki.
Mordujesz chomiki. Dla takich nie ma miejsca w tym kraju.
Tak, dokładnie. Won tam z imigrantami siedzieć w szkółkach leśnych. Boże, Skiba, ty nawet na treszu masz dwa procent kryta, ty jesteś nienormalny.
Proste, stary.
Jesteś gorszy od gońca, który na A P K na mida bierze kryta. On nawet... Gdybyście wy widzieli, jak, gdybyście wy widzieli, jak on gra Syndrą i Syndra tak śmiesznie kryta w ogóle bije, nie?
Zobaczysz. Zobaczysz, że on jeszcze zabije dzięki temu.
Serio? Jak Syndra bije kryta?
A, woda!
Tak ręką jakby miała połamaną. A najgorsze to jest Amumu. Widzieliście gońca Amumu kiedyś w dżungli?
Takie
Jak breakdance'a
Nie.
czołki robi.
robi, bo kryta Momo to się wywija dookoła, jakby breakdance'a tańczy.
O.
Kto się przestraszył?
Flesznął do mnie ten, ten generał.
Ale kto?
No ten!
Jezu.
Generał.
Ej.
Panie generale.
Panie komisarzu, proszę przyjechać na się. Undertower.
Nic nie ma.
Może spróbujemy go zajmować. Masz ultę?
Ward
Wow.
Dawaj na ulcie.
Jebany ping.
Nie powaliło cię, kur...
Zgniemy ping.
Tak naprawdę tylko na
A, cholero.
Patrz, patrz, Brodziu, patrz. O Boże, o Boże, on nie jeszcze.
Mój dusz.
Szejko, srako tu biegnie, czuję to.
Srako.
Wiedziałem, nie?
Dlaczego? Bo mnie nie idzie.
Mhm.
Jakbym zagrała Cassiopeą, to bym wam pokazała, co to jest dziki place.
Nie ma to jak swoimi z botami pod cyderę, postać, która ma słabe, słabe przeliczniki i opiera się na przebiciu.
What the fuck?
Ej, chociaż w sumie nie wiem, czy ma na milion, czy ten S S River.
O P?
No nie.
Kurwa.
Chciałem chociaż
Co to kuś...
Idę, idę.
jedno spróbować, bo... Bo mówić, że masz latarę.
What the fuck? Ja...
Ale to się znacie na takie wieście.
Jo!
Połamiesz chomiku.
Zabiję się.
Masz downa?
O Boże! O Boże!
O mój Boże, syn zboże.
Boże!
O
T P damage, tak
Negatron
cię.
szczerze.
Sloaka.
Mega.
Nie, ale ogólnie na...
Czego nikt go nie zabił?
Ogólnie tego Ryze'a nie da się wygrać, bo tu nie ma żadnego itema, który kont... Ten, manę.
Jestem Kindred, nie A D carry. Że easy.
Kurde, ale ten Shaco...
Jestem Kindred, ja dekery.
Ten Shaki,
No tak, ja nie
Pepek,
Shaco to nie był taki
jestem, jestem
Pepek, Pepek,
debil?
uniwersalny.
No.
Pepek.
Tepek poleciał tutaj. Z dupie na ulcie. Nie ma, nie ma sensu, musisz. Uuu, ale nie w tamto!
To to... Ale pod wieżę, kobieto! Ja pierdaczę.
A wy się znacie tam najwięcej.
No. <laughs>
Kurde. A weź.
Lol.
Myślałam, że jeszcze zabiję tego Swaina.
A to kupę.
Tylko Morello.
Penis.
Ale on bije w czasie. Nie, nie, nie byłam tego w ogóle świadoma.
Co on robi?
Bije w czasie. Dota.
Ko.
Obrażenia w czasie.
O kurde, a ty, polskie nazwy są śmieszne.
Skitu.
To jest Dota.
Bije w czasie.
Nie łatwiej powiedzieć Dota niż ten
Bije w czasie. Ale on bije w czasie.
Dota? Dlaczego Dota?
De damage over time.
Mać latarnię.
On ci zada obrażenia w czasie.
<laughs> I to kurwa zrobił właśnie.
<laughs>
Blodzik!
Dostaję, dostałeś takie duże obrażenia w tak małym czasie, że to jest masakra.
Proszę nie.
No kurde. Ale ten czas, kurde, ma obrażenia.
Yy, liniowy...
Lenin w czasie.
Nie, poczekaj.
Lejnik w czasie.
Obrażenie w czasie.
<laughs>
Ej, proszę was.
Ale było obrażenie w czasie jebane.
To był damage over time.
W czasie.
Smok.
Zamknąć się, kurde, bo zrobię
Ha.
E, S gdzieś na topie jest albo w dół.
Smok.
Ładnie.
Obrażenia w czasie.
Zastanawiam się. <laughs>
<laughs>
Ja już nie mogę z wami. Po prostu nie mogę.
Eee,
Spójrzcie, jak ten nas wbije.
Kurwa, dobrze. Zestakowany.
<laughs> Obrażenia w czasie.
A! Nie! Nie rób tego! Nie, przepraszam!
Baza, baza, baza.
On ma dwa ro...
Przepraszam! Nie, ja nie chciałem.
To jest jakiś Sif.
stwierdzam, stwierdzam, że właśnie, że Ryze ma za dużo pancerzu oraz odporności na magię.
Boże! On mnie goni.
You don't kurwa say my friend. Naprawdę.
<laughs> Nie, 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 don't say my przyjaciel.
Patrz teraz. Patrz, patrz.
Moi przyjaciel. Jestem... Ty jesteś niedorobiony.
<laughs> Ta.
Worth it.
Co to było? Czemu cię ult nie jebnął? Czemu cię ult nie jebnął?
Bo go nie dotknął.
Dotknął.
Dotknął chyba twój tata twojej pupy wczoraj.
O Boże, tak się nie mówi! Tak się nie mówi, Blodziu!
Zaczyna się lato, a z latem wakacje.
Dobra,
czasu wolnego jest tyle. Nasuwa się problem i w mózgu wibracje.
Jak najlepiej te chwile.
Te chwile. Na przykład zbudować rakietę, czy z mumią się
Na przykład.
O Boże.
pobić, czy zwierzę się wdrapać.
Znaczy się wdrapać.
Le.
I odkryć do czego, choć nie ma to jest.
Klasyk.
Szympansa szamponem ochlapać.
Macie w ogóle...
Już wolałem jak śpiewałeś to spod pasek te i wszystko na tip-top.
What the fuck?
Wszystko na tip-top. Szpilki, makijaż.
Top lane.
Wszystko na tip-top.
Dobra, ja tam idę.
I dzień jest nasz, ale nie mój. Każdy dzień jest twój, always masz.
<laughs>
Spójrz sama, wszystko wchłania, stylowa ochrona zapewniona.
Spójrz sama, wszystko fajnie, sylwa ochrona zapewniona, sprawdźmy to.
Sprawdźmy to, super to, jesteś piękna teraz, o!
<laughs> Teraz, teraz o.
Godzik.
To pewna siebie.
Dobra, ty kurwa nie pierdź ryjem.
Dobra, wiesz co, ostatnio tak pierdziła twoja dupa, jak ciebie wchodziłem, elo.
LOL, o Boże, geju.
Pedał.
Chociaż tyle, że była prawie tyle, więc zamknij ryj.
Weź człowieku, sam sobie daj report za ten tekst. I idę z tego T S-a, bo normalnie aż mnie zaraz...
Lol, że... No, elo.
Nie wiem.
Cześć, papa,
Na razie.
Hej.
dzięki za grę, na razie, cześć.
No, elo, elo.
No ja też dzięki, no to wierzę.
No, dzięki.
Ha.
Ale pamiętaj, obrażenia w czasie najsilniejsze moje obrażenia w tej grze.
Lol.
Za to masz reporta, Riot to wiesz.
Przepraszam, no Ania!
<laughs>